Dziś powiem Ci dokładnie o trzech konkretnych błędach, jakich koniecznie musisz unikać, żeby mieć jak najlepsze efekty. Błędy, które sam popełniałem, które sprawiły, że dzisiaj nie mam tych efektów, które mógłbym mieć, gdybym miał trochę więcej oleju w głowie. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Podczas swojego treningu nie ma nic bardziej ważnego niż Twoja technika. Jeżeli nie masz wypracowanej odpowiedniej techniki, to możesz sobie zrobić po pierwsze niesamowitą krzywdę, po drugie nie wytrenujesz dobrze swojego mięśnia. I to był jeden z tych ogromnych błędów, które sam popełniałem, mając dziewiętnaście dwadzieścia lat. Wtedy życie było zupełnie inne, świat był zupełnie inny, nie było takiego szerokiego dostępu do internetu i tak realnie mówiąc, mogłem mieć wymówkę, dlaczego ćwiczę niepoprawnie, dlatego że ktoś tak mi pokazał, a ja myślałem, że właśnie tak powinno się ćwiczyć. Otóż nie. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek ćwiczenie, pierwsze, o czym pamiętaj, to pełen zakres ruchu. I nigdy przenigdy nie wymieniamy sobie techniki na duży ciężar. Jeżeli trenujesz dużym ciężarem, a nie masz odpowiedniej techniki, to nie trenujesz odpowiednio swojego mięśnia. Jeżeli trenujesz byleby wyciskać jak najwięcej, ale nie kontrolujesz swojego ruchu, nie opuszczasz do końca, walczysz z tym ciężarem, robisz wszystko, co tylko możesz, żeby wycisnąć tą sztangę, powiedzmy, na ławeczce prostej, żeby wytrenować klatkę piersiowy, piersiową, to uwaga, nie trenujesz dobrze klatki piersiowej. Tak, wiem, można mieć efekty ćwicząc niepoprawnie. Natomiast czego nie będziesz mieć? Nie będziesz mieć pewności, nie będziesz mieć zrozumienia swojego ciała, nie będziesz wiedział, czy progresujesz, czy nie. Jeżeli ćwiczymy bez odpowiedniej techniki, próbujemy wyciskać nie wiadomo jakimi partiami swojego ciała, no to nie trenujemy wtedy klatki piersiowej, trenujemy wszystko wokół razem z klatką piersiową i wszystko wokół nam pomaga. I to nie klatka piersiowa wykonuje ten ogrom pracy, który sprawiałby, że ona będzie robiła się silniejsza i silniejsza i silniejsza. Ona będzie się robiła silniejsza mimo wszystko, ale nie tak dobrze, jakby mogła zrobić się silniejsza. I to jest niesamowita rzecz, która jest po prostu rewolucją treningu. Jeżeli ćwiczysz z nieodpowiednią techniką, nie wiadomo jakie ciężary, bla, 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 i nagle przechodzisz na dobrą technikę, na pełen zakres ruchu, na czucie swojego mięśnia, wiesz, że ten mięsień pracuje, że to on robi robotę. W momencie, kiedy to zrobisz, w momencie, kiedy przejdziesz na tą odpowiednią technikę, efekty będą niesamowite. Będą twoim sukcesem i osiągniesz swój cel dużo szybciej niż walcząc z ciężarami bez dobrej techniki. Dodając do tego, zła technika sprawia, że jesteśmy narażeni na kontuzję. Zła technika sprawia, że pracują inne mięśnie. Zła technika sprawia, że bolą nas stawy. Dobra technika sprawia, że nasze stawy się wzmacniają. Dobra technika sprawia, że trenujemy dobrze swoje mięśnie I dobra technika jest przede wszystkim dla nas bezpieczna. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak wykonywać konkretne ćwiczenia, jaka technika sprawi, że wyćwiczysz niesamowicie swoje mięśnie, niezależnie od tego, jaką partię mięśniową masz za priorytet, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, bo będę dzielił się z Tobą tą konkretną wiedzą. Drugi konkretny błąd, o którym chciałbym wiedzieć czternaście lat temu, jak zaczynałem poważnie trenować na siłowni. Mając dziewiętnaście lat, człowiek nie rozmyśla o tym, co ma jeść. Człowiek nie zastanawia się, jak szykować posiłki, z czego powinny się posiłki składać, ile tych posiłków jeść, kiedy je jeść, co zrobić, żeby nie tylko ćwiczyć mocno i ciężko, ale dołożyć ten jeden bardzo ważny, istotny element, którym jest dieta. I teraz dieta w takim potocznym rozumieniu to od razu automatycznie kojarzy się z tym, że czegoś musimy sobie odmawiać, że to jest restrykcja, że prawdopodobnie chcemy schudnąć. Otóż nie. Dieta to jest po prostu jakiś schemat twojego żywienia. To nie jest nic restrykcyjnego. Są trzy rodzaje diety. Jest dieta redukcyjna, jest dieta na utrzymanie, jest dieta na masę mięśniową, czyli na to, żebyśmy budowali większą masę mięśniową. I to jest bardzo istotna kwestia dla kogoś, kto chce faktycznie zadbać o swoją sylwetkę i chce dołożyć dodatkowy element, chce, żeby jego sylwetka zmieniała się w czasie, żeby wykonać jeszcze większą pracę, właśnie w domu, właśnie w kuchni, pracę, która zaowocuje czymś dużo lepszym. Bo uwaga, tak, to jest prawda, ciężkie ćwiczenia, trening to jest jakieś trzydzieści procent naszego sukcesu, może nawet delikatnie mniej. Czy to przyniesie efekty, jeżeli nie zadbamy o naszą przysłowiową michę? Tak, te trzydzieści procent też przyniesie niesamowite efekty. Natomiast jeżeli chcemy dołożyć do tego te dodatkowe siedemdziesiąt procent, musimy zadbać o dietę, musimy zadbać o regenerację, o sen i o to, żeby nasze życie było jak najmniej stresujące. Wiem, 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 to jest bardzo ciężkie, żyjemy w czasach, w jakich żyjemy i stres to jest po prostu nasza codzienność. Natomiast są rzeczy, które mogą nas z tego stresu troszeczkę wyciągnąć, które mogą, które pomogą nam go troszeczkę zredukować. To może być Netflix, to może być książka, może być spacer, to, to może być cokolwiek. Natomiast to jest jeden konkretny błąd, który wykonywałem przez długi czas, zanim zacząłem kojarzyć, rozumieć i w ogóle interesować się tym, co powinienem jeść, żeby moje efekty były jak najlepsze. I tutaj pierwszą istotną kwestią, na którą zwracamy uwagę, to jest białko. Pod kątem budowania sylwetki, pod kątem treningu siłowego, białko to jest nasza podstawa, to jest fundament i to jest dobra odpowiedź na wszystko. Nieważne, czy ktoś ci się zapyta, jaka jutro będzie pogoda, czy jak się dzisiaj czujesz, białko to jest odpowiedź dobra na wszystko. I teraz, ile tego białka powinniśmy jeść? O tym nagrałem zupełnie osobne wideo, które pokaże Ci realnie, jaki poziom białka powinno się trzymać na redukcji, na masie, na utrzymaniu. Natomiast teraz na szybko powiem Ci, że jeżeli będziesz trzymać się między jeden przecinek sześć gramów na kilogram masy ciała do dwóch przecinek dwóch gramów na kilogram masy ciała, to będzie złoto. Jeżeli powiedzmy, ja w tym momencie mam około stu kilogramów, sto sześćdziesiąt gram do dwustu dwudziestu gram białka na każdy dzień, to jest dla mnie poziom naprawdę super, który pozwoli zadbać mi o moją sylwetkę jak najlepiej. Druga rzecz, jeżeli chodzi o dietę, kalorie, tutaj wszystko rozbija się o to, jakie mamy cele. Jeżeli mamy cel, żeby schudnąć, musimy mieć deficyt kaloryczny. Przyjmijmy, że twoim poziomem utrzymania będzie dwa i pół tysiąca kalorii lub dwa tysiące kalorii. I jeżeli chcemy zacząć chudnąć, musimy realnie mieć deficyt. Najzdrowszym deficytem, jaki możesz mieć, przynajmniej na początku, to jest minus trzysta, minus pięćset kalorii. Mniej więcej w tych widełkach. To pozwoli nam w około dwa, dwa i pół tygodnia zgubić jeden kilogram masy ciała, z czego większość to będzie tkanka tłuszczowa. Dlatego znowu kalorie to jest bardzo istotna kwestia. To jest błąd, który powielałem z roku na rok, jak byłem młody i jak byłem jeszcze mało doświadczony i po prostu byłem głupi. Tak, byłem głupi, ćwiczyłem głupio, odżywiałem się głupio i moje efekty mogłyby być lepsze. Nie były. Nauczyłem się na swoich własnych błędach. Ty nie musisz się uczyć na swoich błędach, nauczmy się na moich. Skoro już się popełniłem, mleko się rozlało, to teraz wyciągamy wnioski. Jeżeli masz swoje konkretne cele, zwracaj uwagę też na to, co jesz, ile tego jesz, ile wychodzi w ciągu dnia i jaki bilans kaloryczny gdzieś wychodzi na koniec tygodnia. Bo możemy liczyć każdy dzień osobno, fiksować się na każdym dniu. Ale jeżeli zdarzy się, że w poniedziałek zjemy więcej, we wtorek zjemy jeszcze mniej i tak dalej, i tak dalej, to będzie troszeczkę taka sinusoida, to jeżeli na koniec tygodnia będziemy na deficycie przynajmniej minus dwa i pół tysiąca kalorii, to naprawdę jesteśmy na fajnej drodze do tego, żeby gubić kilogramy, gubić tłuszcz, gubić tkankę tłuszczową i modelować swoją sylwetkę.
Krótki przerywnik, bo z uwagi na to, że w jednym odcinku nie jestem w stanie poruszyć wszystkich kwestii związanych z budowaniem mięśni, to przygotowałem coś specjalnego dla Ciebie. Darmowe wskazówki dietetyczne i treningowe trafiające na Twojego maila. Kliknij w link poniżej, żeby zobaczyć szczegóły, a ja wracam do tematu odcinka.
Teraz trzeci konkretny błąd, a raczej brak konkretnej wiedzy, która sprawiła, że fiksowałem się mocno na tym, żeby kardio wrzucić do swojego treningu w momencie, kiedy chciałem się troszeczkę wyciąć, troszeczkę pozbyć się tkanki tłuszczowej. Moim pierwszym pomysłem było kardio, bo przecież kojarzymy bieganie z tym, że zaczniemy chudnąć. Ale uwaga, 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 to nie jest prawda. Nie musimy trenować kardio, żeby gubić tkankę tłuszczową. Natomiast samo kardio jest jak najbardziej w porządku. Kardio pozwala nam zadbać o nasze serce, o nasz układ krwionośny, o naszą redukcję stresu, o układ odpornościowy. Kardio jest niesamowitym narzędziem, które sprawia, że jesteśmy zdrowsi.
Kardio nie jest niczym złym. Natomiast w momencie, kiedy trenujemy na siłowni, nie mamy odpowiedniej wiedzy, nie wiemy, z czym co się je, co pozwala nam, że chudniemy, a co pozwala nam, że mięśnie rosną, co sprawia, że nasza sylwetka się modeluje. Rzucamy się na różne rodzaje, różnego rodzaju opcje, sprawdzamy różnego rodzaju drogi, które nie zawsze prowadzą do celu. Kardio jest jedną z takich dróg. Jeżeli chodzi o ciężkie kardio, które ja stosowałem, czyli bieganie powyżej ośmiu kilometrów do dziesięciu do dwunastu kilometrów czasami, to jest bardzo ciężkie kardio, które trwa też dosyć długo i mocno podbija stres organizmowi. Ja kardio trenowałem w dni wolne od siłowni, myśląc, że to pozwoli mi zadbać o to, że zgubię trochę tkanki tłuszczowej, a moje mięśnie nie będą zmęczone. No bo przecież kardio to zupełnie inny wysiłek i mięśnie będą na następny dzień zdrowe, wypoczęte i będę mógł podnosić nie wiadomo jakie ciężary. Otóż nie, mięśnie potrzebują regeneracji, mięśnie potrzebują odpoczynku. Twoje ciało potrzebuje odpoczynku. Podczas treningu gromadzimy stres. Podczas dnia całego też gromadzimy stres. Troszeczkę inny, ale też jest stres. Nasze ciało cały czas jest narażone na pewne stresory. I jeżeli chcemy zachować odpowiednią formę, jeżeli chcemy, żeby nasze ciało progresowało, potrzebujemy tych dni, kiedy to ciało odpoczywa kompletnie. Poziom ogólnego stresu rośnie po każdym treningu. Potrzebujemy tego dnia przerwy, żeby ten poziom się obniżył. Dlatego kardio w ten dzień wolny to był straszny pomysł, bo nawet jeżeli moje mięśnie, zwłaszcza góra, odpoczywały, lokalny stres był obniżany, ten ogólny stres cały czas rósł, rósł, rósł. I moje ciało nie było realnie przygotowane do tego, żeby wykonać odpowiedni trening, wykonać mocny trening i postarać się o to, żebym progresował. Dlatego przez długi czas, zwłaszcza w młodym wieku, po zaliczeniu iluś tam miesięcy, dwóch lat może progresu, bo osoba początkująca ma super mega łatwo, później przyszedł czas stagnacji i w zasadzie nie wiedziałem, co się dzieje, nie można było progresować, a prawda jest taka, że po prostu aktywności było zbyt dużo. Jeżeli chciałbym faktycznie zadbać o to, żeby schudnąć i chciałbym dołożyć do tego kardio, to jest inna droga. Bieganie to jest ciężkie kardio i stresuje mocno organizm. Jeżeli chciałbym dołożyć kardio i zadbać o delikatny deficyt jeszcze większy, jeżeli chodzi o kalorie, to na przykład spacer. Niekoniecznie musi być to bieganie, wystarczy spacer, liczenie kroków, bieżnia, ale też na małej prędkości i to wystarczy. Podbijamy nasz deficyt kaloryczny, dzięki temu chudniemy szybciej, chudniemy bardziej, a nie jest to takie stresujące. Oczywiście mówię to pod kątem treningów siłowych, mówię to pod kątem budowania sylwetki. Jeżeli ktoś lubi biegać, to niech biega. Natomiast jeżeli zależy nam na konkretnym budowaniu sylwetki, bieganie nie zawsze jest odpowiedzią. Lepiej wtedy zainwestować swój czas w spacer, w liczenie kroków, cokolwiek, coś, co nie jest stresujące dla Twojego organizmu, żeby ten organizm też mógł się zregenerować, żebyś Ty później mógł, żebyś Ty mogła później wykonać odpowiedni trening, dobry trening jakościowo. A teraz, jeżeli chcesz wiedzieć, jak konkretnie trenować, ile robić serii, ile robić powtórzeń, jak ciężko trenować na każdym treningu na swojej siłowni, to koniecznie kliknij w to wideo tutaj, które YouTube Ci podsyła, bo YouTube wie, że Ci się spodoba.